Znasz kogoś, kto całe życie walczy z otyłością, z nadwagą? A może ty nawet jesteś taką osobą? I pewnie też ciągle słyszysz, że wystarczy przecież mniej jeść i więcej się ruszać. Brzmi prosto, prawda? Tylko że to tak nie działa. A przynajmniej nie u wszystkich. I nie jest to wymówka, tylko fakt. Wyobraź sobie, że masz telefon z zepsutym ekranem dotykowym. Masz wszystkie aplikacje, dostęp do informacji, do wiedzy, ale nie jesteś w stanie ich kliknąć, bo ekran nie reaguje. Czy to twoja wina? Ale tak samo jest z osobami otyłymi. Mają wiedzę, to nie są idioci. To nie jest tak, że osoba z otyłością nie wie, że jedzenie McDonalda tuczy. Tylko że one mają zaburzony często układ nagrody. Mają też często emocjonalne relacje z jedzeniem, czasem traumy, czasem hormony, które nie współpracują, a także naście lat wychowania przez rodziców. Bo otyłość to nie jest tylko brak silnej woli, tylko często to są lata błędnych schematów. I jeżeli właśnie jest jakiś szczupły młody trener, który od zawsze po prostu uwielbiał sport i on mówi, że ha, przecież odchudzanie jest takie proste, wystarczy mniej jeść, to jest tak samo jakby dzieciak z bogatego domu, który na przykład odziedziczył majątek, odziedziczył całe schematy myślowe wokół pieniędzy, powiedział, że przecież tak łatwo jest zarobić pieniądze. Dosłownie możesz wklepać w czat G P T, jak zarobić dziesięć tysięcy miesięcznie. I też będziesz miał wiedzę. I jakoś jej nie wykorzystasz. Dlatego, że sama wiedza, sama informacja to za mało. Także zamiast oceniać, spróbujmy zrozumieć, bo tylko wtedy można naprawdę pomóc.